Witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Asia Obrusiewicz. Cześć, Asia.
Cześć, witam.
Przed nami wielki finał Mistrzostw Polski w piłce ręcznej kobiet. Jaki nastrój w drużynie Zagłębia panuje, bo już za kilka dni zaczniecie walkę o złoto?
Nastroje są bardzo dobre. Kolejny rok y, cieszymy się przede wszystkim, że y, zakończymy już na pewno, już na pewno to wiemy, że zakończymy z medalem na szyi. Y, oczywiście mamy nadzieję ogromną, że będzie to ten najcenniejszy medal. Y, nastawiamy się bardzo na te, na te spotkania i y, myślę, że będziemy bardzo dobrze przygotowane. Y, natomiast wszystko zweryfikuje boisko.
Nie jest niespodzianką, że po raz kolejny spotkałem się z drużyną z Lublina. Znacie się, można powiedzieć, jak łyse konie.
My, powiem tak, myślę, że w tym sezonie spotkały się w finale drużyny chyba te najbardziej doświadczone. Zarówno my w swoich szeregach, jak i Lublin ma zawodniczki, które nieraz grały w finałach. W tym sezonie dojście do finału było cięższe niż w poprzednich, dlatego że wiele drużyn poczyniło dużo wzmocnień, każdy miał apetyt na ten finał, dlatego tym bardziej cieszymy się, że, że to jednak znowu my i, i, że, i że to my będziemy znowu walczyć o, o, o ten naj, najcenniejszy medal.
Tak jak powiedziałaś, dużo drużyn się wzmocniło, nie tylko z tej ścisłej czołówki, ale również od miejsc czwartego w dół i to chyba dobrze, że liga robi się coraz bardziej wyrównana. Czy też poziom jest wyższy według Ciebie?
Jedno i drugie. Mnie się wydaje, że, że poziom się rzeczywiście troszeczkę wzniósł. Ciekawsza jest liga. Teraz jest, mamy sytuację, w której każdy z każdym może wygrać, każdy z każdym może przegrać. Jedziemy na mecze wyjazdowe i są to mecze bardzo zacięte zazwyczaj. Także same plusy myślę, że z tego powodu.
Jaka będzie recepta na wywiezienie z Lublina jak najbardziej korzystnego rezultatu? Wiadomo, wszyscy marzą o dwa zero dla Zagłębia, ale tak naprawdę chociaż jedno zwycięstwo też będzie chyba dobrym wynikiem.
No, myślę, że receptę poznamy w tym tygodniu. Za niedługo zaczynamy przygotowywania do tych spotkań. Trenerka na pewno wymyśli nam strategię, którą będziemy szlifować przez ten, przez ten cały tydzień. Na pewno taktycznie będziemy dobrze przygotowane do tego spotkania, z wiedzą, z, z oglądaniem meczy wideo. Także myślę, że bardzo na pewno wiele elementów musi zafunkcjonować, żeby przynajmniej to jedno zwycięstwo z Lublina przywieźć. Natomiast ja sądzę, że jesteśmy na tyle doświadczonym zespołem, że na pewno stać nas na to, żeby, żeby tego dokonać.
W rozmowach o tych najważniejszych meczach w sezonie najczęściej króluje jedno słowo, jest to obrona. Tym razem również będzie kluczem do sukcesu.
Myślę, że słyniemy z tego w polskiej lidze, że, że jednak ta obrona jest bardzo niewygodna dla przeciwnika. Bardzo niewiele drużyn ma do czynienia z taką obroną na co dzień. Dlatego myślę, że stanowi ona problem do przejścia.
My znamy się, znamy się bardzo długo, gramy w jednym składzie mniej więcej dosyć długi czas i sądzę, że, że są elementy w tej obronie, które dopracowałyśmy niemalże do perfekcji. I jeżeli y, będzie nam dane, jeżeli będziemy na tyle skoncentrowane, że, że wszystko, o wszystkim będziemy pamiętać i wszystkie te nasze elementy będziemy w stanie wdrożyć w, w tych spotkaniach, tak jak udało nam się to zrobić w spotkaniach z Gdynią, to myślę, że na pewno to będzie jak najbardziej element bardzo ważny do, do odniesienia zwycięstwa z Lublinem. Natomiast nie tylko obrona będzie tutaj kluczem, bo z obrony my bardzo lubimy z obrony wy, prowadzić szybki kontratak. To nas uskrzydla i, i, i to jest jakby nasz styl gry. Natomiast ostatnim elementem jest oczywiście atak pozycyjny, w którym też, jak wiadomo, w piłce ręcznej gra się i, i przebywa się na boisku i, i myślę, że kończenie skuteczne sytuacji, które, które przyjdzie nam rozgrywać, to jest również element, który no, będzie kluczowy. Także myślę, że wszystko musi się złożyć w, tym, w tych spotkaniach na, na to, żeby zdobyć ten upragniony złoty medal.
Asia, na koniec pytanie od naszych facebookowiczów. Na początek jedno z nich, czyli co planujesz robić po zakończeniu kariery zawodniczej?
Ja czasem mam bardzo dużo pomysłów, natomiast który z nich, który z nich zrealizuję, to się dopiero na pewno okaże w stu procentach, jak tą karierę zakończę i jak będę już decydować w tym danym momencie, co zrobić ze swoim życiem. Natomiast y, ja bardzo lubię piłkę ręczną i skończyłam A W F i, i myślę, że na pewno coś w tym kierunku będę chciała robić. Y, Bardzo mi się podoba prowadzenie y, jakiegoś, jakiegoś zespołu. Natomiast y, ogólnie y, jestem osobą na tyle otwartą, że, że podobają mi się rzeczy, które, które rozwijają i w których można y, działać. Na pewno nie będę siedzieć za biurkiem. <laughs>
A powiedz nam, kto jest twoim idolem?
Oj, to jest też bardzo ciężkie pytanie, yy, ponieważ mnie się bardzo podoba męska piłka ręczna. I yy, jest bardzo wiele...
Piotr Obrusiewicz może?
<laughs> Na swojej pozycji rzeczywiście był bardzo dobry. Natomiast jest bardzo wiele zawodników, których styl poruszania po boisku i myślenie na boisku na, na, na pewno jest godny podziwu. Kiedyś czytałam wywiad z Nikola Karabaticem, który powiedział, że w piłce ręcznej talent to jest dwadzieścia procent, natomiast osiemdziesiąt procent to jest ciężka praca. I myślę, że z perspektywy czasu zgadzam się z nim w stu procentach. Nie jeden talent może się zmarnować, jeżeli nie ma w sobie charakteru i nie ma w sobie takiego zacięcia, żeby, żeby poprzeć ten talent pracą. Natomiast Myślę, że on jest przykładem takim, że, że jest i utalentowany, i właśnie pokazuje to, że, że rzeczywiście można być tak genialnym zawodnikiem, pracując tak ciężko.
Tutaj jeszcze takie jedno oryginalne pytanie, które dość rzadko pada i chyba jeszcze nie, nie, nie padło nigdy. Dość ciekawe, bo brzmi ono tak: którą z zawodniczek z drużyny rywali widziałabyś w składzie Zagłębia Lubin?
Oj. Po pierwsze, na szczęście nie decyduję o transferach. <laughs> Po drugie, nie wiem, czy tak z głowy mogę szybko cokolwiek powiedzieć. My na dzień dzisiejszy chyba mamy taki skład, że, że na każdej pozycji mamy, mamy takie zawodniczki, które, które się uzupełniają. Nie wiem, czy ktokolwiek z nich chciałby zagrać w Zagłębiu, także naprawdę chyba w tej kwestii trzeba by było zapytać się którejś z zawodniczek z Lublina.
Powiedz na koniec jeszcze ostatnie pytanie, jak według Ciebie będzie wyglądał bój o złoty medal?
No myślę, że będzie bardzo zacięty. Będzie pełen emocji. To są jednak, spotykają się jednak dwie drużyny, tak jak mówiłam wcześniej, bardzo doświadczone i, i głodne tego sukcesu. Na pewno żadna z drużyn nie będzie odpuszczać. Mam nadzieję, że to będzie przede wszystkim walka fair i, i że, że nasza rywalizacja rozstrzygnie się w gestii czysto takiej sportowej. No i że, że te spotkania będą, będą się podobać kibicom.
Dziękuję bardzo, Asia, dziękujemy Państwu również i życzymy oczywiście powodzenia w wielkim finale.
Dziękuję bardzo.